Czy uformowany klin spadkowy wróży wyczekiwany wzrost ceny na bitcoinie? Jak duży wpływ na krypto ma rosnący indeks dolara i czy w ogóle warto brać go pod uwagę? Jaki poziom, który sugeruje zniesienie FIBO, może być odpowiedni do otwarcia pozycji długiej i zakończenia spadków oraz jakie poziomy muszą być przebite, aby nie zostało to manipulacją? Dodatkowo rozesłaliśmy już czterysta dwadzieścia dolarów użytkownikom naszego Discorda. Ważne wydarzenie na Atomie i w jaki sposób będziemy mogli je rozgrywać. Przyjrzymy się wcześniejszym analizom na życzenie i zrobimy kolejne dwa coiny z naszej społeczności, czyli Atom oraz Optymizm. A na koniec spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy warto jeszcze kupować Bitcoina. Zaczynamy. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie w łatwy sposób możesz wymienić krypto na gotówkę oraz gotówkę na krypto w całej Polsce. Linki do partnerów znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ciao, buongiorno, z tej strony Grimclit. Zaczynamy nasz dzisiejszy market update, jednak jeśli jeszcze nie zacząłeś subskrybować tego kanału, to czym prędzej zrób to i włącz powiadomienie oraz zostaw lajka pod tym filmem, jeśli okaże się on dla Ciebie pomocny. Jeszcze jedna ważna rzecz, wszystko co tutaj powiem nie jest poradą inwestycyjną, to tylko moje subiektywne zdanie. Zaczynając od wykresu D jeden, widzimy, że wciąż jesteśmy w silnym trendzie spadkowym na tym wykresie i dodatkowo biorąc pod uwagę wsparcie na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy dwieście, możemy się tutaj dopatrzyć takiej formacji trójkąta, w którym jest coraz mniej miejsca. Jak widzisz, ta cena coraz bardziej się tutaj konsoliduje, a to oznacza, że może być to prolog do jakiegoś wybicia, oczywiście w górę lub w dół. I przechodząc do wykresu H cztery, widzimy, że w dalszym ciągu znajdujemy się pod tą linią trendu spadkowego. Kilka razy już próbowaliśmy ją przebijać, niestety nie udało się, więc to świadczy o sile tej linii trendu. Zauważcie również, że próbowaliśmy dosłownie wczoraj podejść pod okolice dwadzieścia sześć dwieście, dwadzieścia sześć pięćset, jednak nie udało się wykresowi w ogóle przebić tego poziomu i on również będzie dla nas ważny w późniejszym podejmowaniu decyzji na tym wykresie. To, co można jeszcze zauważyć podobnego, zauważcie, jak właśnie tutaj jest ta reakcja ceny na ten ważny nasz poziom dwadzieścia sześć dwieście. Możemy go porównać do rynków tradycyjnych, w których też widzimy, że został stworzony tutaj poziom silnego oporu, który został wprawdzie przebity, jednak za chwilkę zostaliśmy sprowadzeni zaraz pod niego i teraz spowodowało to kolejne spadki na rynkach tradycyjnych. To również jest ciekawa korelacja. Teraz chciałbym Ci pokazać ważne poziomy na wykresie D X Y, czyli na wykresie indeksu dolara. I jak widzimy na wykresie weekly, on ciągle się umacnia. To, że indeks dolara się umacnia, nie wróży najlepiej, jeśli chodzi o rynek krypto, ponieważ umacniający się dolar powoduje raczej osłabianie się ceny kryptowalut. Jednak wciąż jesteśmy pod ważnym poziomem w okolicach stu sześciu, który w pewien sposób zapewnia nam bezpieczeństwo tego, że nie jesteśmy blisko jakiegoś dużego krachu na kryptowalutach. Jednak im bardziej ta cena podchodzi do góry i podchodzi pod poziom sto sześć, tym większe prawdopodobieństwo większych spadków na kryptowalutach. Więc jeśli ten poziom stu sześciu zostanie przebity, przetestowany, no to następne poziomy to już jest sto siedem i sto osiem i to mogłoby wróżyć dość mocne ruchy w dół na kryptowalutach, jednak na razie, jak widzicie, bronimy ten poziom i wszystko jest w porządku. I teraz Ci pokażę, w jaki sposób wykres D X Y koreluje z Bitcoinem. Oczywiście nie jest to być może wpływ w stu procentach na to, jak zachowuje się cena, jednak jest to bardzo ważny wskaźnik, który pozwala lepiej podejmować decyzje na rynku. Zauważ, zaznaczyłem tymi czerwonymi okręgami momenty szczytu na Bitcoinie i momenty dołka na D X Y. I zauważ, że w sytuacji, w której mamy dołek na D X Y, osiągamy szczyt na Bitcoinie i odwrotnie. Dołek na Bitcoinie powoduje szczyt na D X Y. I to macie w tych przypadkach tutaj rozrysowane i można właśnie, śledząc sobie na dwóch stronach tego wykresu, jak porusza się pionowa linia, widzicie, że ten szczyt z D X Y jest bardzo blisko właśnie dołka na Bitcoinie i odwrotnie. Przejdźmy sobie tak na szybko do interwału piętnastominutowego, żeby tylko pokazać, że od poniedziałku właściwie jesteśmy w pewnej konsolidacji w takich dwóch strefach, gdzie bronione jest dwadzieścia sześć czterysta i niżej dwadzieścia sześć tysięcy. Ten dwadzieścia sześć tysięcy jest silnym wsparciem. Zauważ, że w zależności, który poziom zostaje wybity na dwadzieścia sześć dwieście, w tą strefę wchodzimy, jeśli chodzi o konsolidację właśnie od poniedziałku, więc na rynku nie ma zbyt dużej zmienności. To co ważne, to moment wybicia tej strefy dwadzieścia sześć czterysta lub dwadzieścia sześć może powodować i wskazywać kierunek dla ceny na kolejne kilka dni. Teraz zajrzyjmy już na wykresy na H cztery i zobaczymy, co tutaj może się dziać. Oczywiście wiemy, że cały czas cena nie potrafi przebić tej linii trendu, która już kilka razy została testowana, jednak nie została nigdy wybita i potwierdzona. Dodatkowo dwadzieścia sześć czterysta, które aktualnie jest silnym oporem dla wykresu, wczoraj była próba podejścia, jednak nastąpiła silna reakcja. Zauważ też, że na tym wykresie H cztery każda próba podejścia pod tą linię trendu kończyła się silną reakcją ceny w dół. Na tę chwilę scenariusze, które najczęściej można usłyszeć, to co możemy jeszcze na tym wykresie zobaczyć, to fakt, że tworzy nam się klin zniżkowy, który jest bardzo często kontynuacją trendu wzrostowego, więc tutaj delikatnie zwiększamy prawdopodobieństwo na to, że ta cena będzie chciała wrócić na wyższe poziomy cenowe, ponieważ tak jak mówi teoria formacji Falling Wedge, w pięćdziesięciu pięciu przypadkach w momencie, kiedy jesteśmy w tym klinie zniżkowym, następuje reversal pattern, czyli odwrócenie tego schematu i wtedy ruszamy ku górze i dokładnie tak to wygląda aktualnie na naszym wykresie. To mamy pierwszą rzecz, którą zauważymy. Kolejna rzecz, bo wiadomo, że tutaj jednym z pierwszych scenariuszy jest po prostu odbicie się od dolnego ograniczenia, wybicie tego górnego ograniczenia, przetestowanie i ruszenie do góry. Jednak pytanie, czy ten poziom dwudziestu sześciu tysięcy jest tym poziomem, na który czekają market makerzy, ponieważ większość influencerów i traderów uznaje poziom dwadzieścia pięć osiemset jako ten poziom, z którego ma nastąpić reakcja ceny i impuls ku górze. Potwierdza to też chociażby heatmapa, na której widać właśnie tutaj ten żółto-zielony kolor. Jest on właśnie w granicach dwadzieścia pięć osiemset, tak jak tutaj widać, i być może jest to miejsce, z którego będziemy chcieli właśnie odbić w górę. Mało tego, ten poziom dwadzieścia pięć osiemset jest również skorelowany z zero sześć osiemnaście Fibo, z Golden Pocketem wzniesień Fibonacciego, więc to wydaje się bardzo prawdopodobna strefa do tego, aby zakumulować tutaj bitcoiny i dopiero w tym momencie po pewnej akumulacji spróbować przebić ten poziom, spróbować przebić ten poziom linii trendu i podejść pod dwadzieścia sześć czterysta, jednak dopiero wybicie poziomów dwadzieścia sześć czterysta może być sygnałem do tego, że będziemy mogli atakować wyższe przedziały cenowe oraz wyższe szczyty. Ja uważam, że jest prawdopodobieństwo na zejście ceny nawet do okolic dwadzieścia pięć tysięcy pięćset, ale dlaczego to się dzieje, to oczywiście opowiem troszeczkę później w tym market update'cie, bo wszystko zależy od tego, w jaki sposób nastąpi reakcja ceny w okolicach dwadzieścia pięć tysięcy osiemset i o wszystkim oczywiście będę informował na naszym Discordzie. A jeśli chcesz mieć dostęp do naszej społeczności Świat Krypto Trading School, w której znajdziesz sekcję tradingową, a w niej analizy poszczególnych kryptowalut, czat tradingowy, gdzie wspólnie rozkminiamy rynek, poradniki do tradingu dla początkujących oraz do najpopularniejszych narzędzi, a w sekcji prowadzonej przez Świat Krypto znajdziesz insighty z rynku i wszystkie informacje o nadchodzących airdropach w jednym miejscu. Dołącz do naszego bezpłatnego Discorda, klikając pierwszy link w opisie pod tym filmem. Teraz możemy omówić kolejne scenariusze, które mogłyby się wydarzyć na naszym wykresie Bitcoina. Zauważ, że jest ich kilka, ponieważ warto zauważyć, że lokalnie stworzyliśmy sobie tutaj strefę wsparcia z tych knotów na H cztery pomiędzy dwadzieścia sześć tysięcy a dwadzieścia sześć tysięcy pięćdziesiąt. To jest też strefa, która być może będzie ważna dla tego wykresu, bo tak jak już wspominałem, strefa Golden Pocket jest wyczekiwana w cudzysłowie przez większość rynku, biorąc pod uwagę i heatmapy, biorąc pod uwagę wzniesienia Fibonacciego. Więc kto wie, czy może ktoś nie będzie chciał troszeczkę wcześniej zareagować na tą strefę właśnie z okolic dwudziestu sześciu tysięcy, wtedy przebić linię trendu spadkowego i albo ją przetestować i ruszyć do góry, albo dopiero wtedy po przebiciu tej linii trendu zahaczyć o poziomy dwadzieścia pięć osiemset i wtedy uderzyć na wyższe poziomy. To jest jeden ze scenariuszy. Kolejny scenariusz mamy ten, który przewiduje duża część osób, które gdzieś obserwuję i które mówią o analizie technicznej, czyli ten poziom dwadzieścia pięć tysięcy osiemset, na który ma nastąpić reakcja. Ja uważam, że może zostać stworzony niższy dołek, jeszcze nadal w tym trendzie spadkowym i zejście do poziomu Fair Value Gap na H cztery, który jest tutaj uformowany pomiędzy dwadzieścia pięć tysięcy sześćset a dwadzieścia pięć tysięcy sto osiemdziesiąt, tak aby zebrać jeszcze kolejną płynność, która jest też duża patrząc na heatmapy właśnie w okolicach dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. Wtedy byłoby to zupełne wyczyszczenie tych longów tutaj z tych poziomów poniżej i dopiero wtedy rajd do góry. To jest schemat, na który ja osobiście czekam. Mój limit jest ustawiony na dwadzieścia pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt i tutaj będę obserwował, jak to będzie wyglądało, bo jeśli zauważę, że cena w okolicach dwadzieścia pięć tysięcy osiemset dostanie dużego impulsu i tutaj w ogóle nie będzie jakiejkolwiek możliwości na to, żeby ta strefa została przebita, wtedy swoje zlecenie wycofam i wtedy będę szukał wejścia w okolicach ceny dwadzieścia pięć tysięcy osiemset. Jeśli to miałoby się ułożyć tak, jak mówi większość, no to po prostu schodzimy w okolice dwadzieścia pięć tysięcy osiemset, być może delikatnie go przebijamy, ale nie zamykamy tutaj świecy H cztery, tylko jakimś knotem ją przebijemy, zamkniemy tą świecę w dwadzieścia pięć tysięcy osiemset i będziemy właśnie szukali pozycji długiej. Jednak żeby cokolwiek tutaj miało jakąś rację bytu, najważniejsze jest przebicie poziomów na tą chwilę oczywiście dwadzieścia sześć tysięcy czterysta, ponieważ ten poziom był bardzo często testowany na wykresie. Dopiero przebicie tego poziomu otworzy nam drogę ku wyższym zakresom cenowym. Żeby znaleźć potwierdzenia na wyższych przedziałach czasowych, zwróćmy uwagę sobie znowu na D jeden. Lokalnie cena tworzy wyższe dołki, to oznacza, że jesteśmy lokalnie w trendzie wzrostowym, ale co ważne, widzimy, że ta linia trendu pokrywa się z klinem na H cztery, który ro-, omawialiśmy przed chwilą. Zauważ, że dochodzimy do momentu, w którym powinna nastąpić jakaś silniejsza reakcja na wykresie. Jednak to, co najważniejsze dla wykresu i dla wzrostu ceny, tak jak już omówiłem chwilę wcześniej pod kątem dwadzieścia sześć tysięcy czterysta, jest wybijanie kolejnych szczytów, które teraz są zaznaczone tymi przerywanymi liniami, ponieważ żebyśmy mówili w ogóle o jakichkolwiek początkach próby odwrócenia trendu, potrzebujemy wybijać kolejne szczyty, czyli na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy dwieście, dwadzieścia siedem tysięcy siedemset. Oczywiście to nie są szczyty higher high, jednak te poziomy, w których cena najmocniej reagowała. Tutaj chciałbym, żebyśmy dobrze rozumieli. Dopiero potem trzydzieści tysięcy, ale zanim trzydzieści tysięcy osiągniemy, mamy jeszcze poziom w okolicach dwadzieścia dziewięć tysięcy sto, który również będzie dla nas ważny. De facto przebicie dwadzieścia siedem tysięcy dwieście, przetestowanie, zamknięcie tam świecy H cztery powyżej tego poziomu może powodować jakieś próby podejścia pod dwadzieścia dziewięć tysięcy sto, ponieważ tutaj widzimy bardzo silną strefę oporu, która będzie do przejścia, jeśli będziemy chcieli atakować szczyt na trzydzieści tysięcy. Oddalmy jeszcze wykres z przedziału D jeden i zauważ, że tutaj widzimy kolejny klin, który zmierza do tego, aby zostać wypełnionym i tutaj powinna nastąpić jakaś reakcja. To, co dla mnie ważne na tym wykresie, to fakt, że dopóki utrzymujemy się nad poziomem dwudziestu pięciu tysięcy na wykresie, ja wciąż jestem nastawiony bullish do rynku. Dopiero przebicie tego poziomu dwadzieścia pięć tysięcy, zamknięcie tutaj świecy D jeden, jakiś retest może otworzyć nam drzwi na dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa tysiące. Jednak biorąc pod uwagę wszystkie rzeczy, które omówiliśmy wcześniej, jestem wciąż nastawiony bardziej bullish na aktualny rynek. Jako ciekawostkę przygotowałem też dla Ciebie taki wykres. Jeśli już mówimy o klinach, zobacz, jeśli chodzi o wykres B L X, to jest ta ujednolicona cena bitcoina brana z kilku giełd, no to od dziewięćdziesięciu siedmiu tygodni na wykre-, na wykresie weekly, czyli dziewięćdziesiąt siedem świec, jesteśmy w dużym trendzie spadkowym, tylko przez czterdzieści sześć tygodni jesteśmy w trendzie wzrostowym i jak widzisz, znowu ten klin się tutaj już zawęża, prawdopodobnie będzie następowała jakaś silniejsza reakcja ceny. To, co jest ciekawe, podobna sytuacja występowała w, pomiędzy dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem, kiedy to nastąpił też ogromny wystrzał ceny i mieliśmy hossę. Jest to dość podobne, jednak mówię, tutaj możemy jako, potraktować to tylko jako ciekawostkę. Jeśli taka ciekawostka Ci się podoba, albo to co ważniejsze, moje analizy do tej pory podobają Ci się i wpływają na to, że podejmujesz lepsze decyzje na rynku, zostaw proszę lajka, skomentuj być może ten film, byłoby mi bardzo miło zobaczyć, jak postrzegasz to, o czym mówię. I oczywiście zacznij subskrybować ten film, klikając subskrypcję oraz dzwoneczek. A ja chciałbym tylko dodać, że właśnie dzisiaj wypłaciliśmy czterysta dwadzieścia dolarów członkom naszej społeczności, która zdecydowała się dołączyć do giełdy ByBit, z której my korzystamy. I właśnie w tej chwili w prawym górnym rogu na karcie pojawia się poradnik właśnie do giełdy ByBit, z której ja osobiście korzystam i korzysta nasza społeczność, gdzie omówiłem od samego początku, jak założyć konto, jak zrobić pierwszy depozyt, a później jak w ogóle zacząć grać grę na dźwigni i jak korzystać z futuresów na tej giełdzie. Jeśli chcesz to obejrzeć, zapraszam Cię do kliknięcia w kartę w prawym górnym rogu, a my przechodzimy już dalej. Teraz przejdziemy sobie do nowej analizy na życzenie, którą proponuje nasza społeczność na każdym market update'cie. Jednak zanim to zrobimy, zobaczymy, co zadziało się od naszej ostatniej analizy na życzenie. A ostatnio analizowaliśmy X R P i nasza analiza wyglądała w ten sposób, że planowaliśmy, zauważyliśmy tutaj strefę wsparcia, planowaliśmy dwa scenariusze, albo moment, w którym strefa zero pięć jeden pięćdziesiąt zostanie przebita i odwiedzimy kolejne poziomy na zero przecinek pięćdziesiąt cztery, lub strefa zostanie zrespektowana, zostanie przetestowana, stworzy się niższy szczyt I odwiedzimy z powrotem poziom wsparcia na zero przecinek czterdzieści osiem. Jak widzicie, ten drugi scenariusz, analizując cenę, sprawdził się, wypełnił się praktycznie w pełni, no nie doszedł idealnie do naszej strefy. I zobaczcie, tutaj strefa oczywiście została przebita, jednak zostało to zaraz zgaszone przez kolejną świecę H cztery. Nastąpiła reakcja i respektowanie tej strefy, znowu bardzo silna reakcja spadkowa. Wytworzyliśmy niższy dołek, jak widzisz, tutaj był już niższy dołek i tutaj stworzyliśmy trend spadkowy i według analizy zeszliśmy do poziomów, do okolic właściwie ostatniego wsparcia. Tak wyglądała nasza analiza X R P. Jeśli ktoś skorzystał, jeśli skorzystałeś z tej analizy, daj znać w komentarzu. Kolejnym coinem, który analizowaliśmy ostatnio na analizie na życzenie, była właśnie Gala, a jeszcze wcześniej był Gal, więc dziękuję raz jeszcze osobom, które to zauważyły. Jednak wracając do naszej Gali, przewidywaliśmy to, że stworzył się tutaj pattern tak zwanej literki W, co oznaczałoby, że cena powinna wyskoczyć do góry, przetestować ważny poziom i odwiedzić wyższe poziomy. Jednak to się w ogóle nie wydarzyło. Cena nawet nie podeszła pod ograniczenie, pod opór tej litery W. Postanowiła wybić ten poziom dołem i jak widzicie teraz z wykresu, wróćmy sobie na H cztery. Następuje jakaś konsolidacja, tutaj stworzył się dołek, jednak jak widać ten dołek nie został wybity i tworzą się wyższe dołki, co oznacza możliwość jakiegoś lokalnego podbicia ceny. I z racji tej linii trendu wzrostowego pokusiłbym się tutaj o zajęcie jakiejś pozycji długiej ze stop lossem oczywiście pod ostatnimi dołkami, czyli powiedzmy ze stop lossem na zero dwanaście pięćdziesiąt, tak żeby było bezpiecznie, ponieważ potencjał wzrostów jest ogromny. Oczywiście mamy po drodze jakieś poziomy, na które będzie należało uważać, jak chociażby ten zero trzynaście dziewięćdziesiąt, potem zero czternaście osiemdziesiąt jeden, który również będzie właśnie tym silnym trendem spadkowym, który będzie należało przebić. Więc na tę chwilę jest szansa, aby zająć pozycję długą z krótkim stop lossem i poczekać, co będzie się działo w okolicach tej linii trendu. Tutaj mówię już o dłuższej perspektywie na galę. Nie jest to raczej rozgrywka na kilka najbliższych dni, tylko bardziej długoterminowa. Jest tutaj potencjał na ciekawe wzrosty. I właśnie się zorientowałem, że zrobiliśmy analizę gali, której tutaj miało nie być, więc to taki bonus od GreenCrita. Przechodzimy już teraz do tego, o co prosiła nas społeczność. A jeśli chodzi o coiny do dzisiejszej analizy na życzenie, to zaczynamy od Atoma, o którym już wcześniej wspominał Vedion, i wybieramy Optymizm od Artura dziewięć dziewięć osiem jeden. Co widzimy na wykresie Atoma? Przede wszystkim widzimy to, że był wcześniej tworzony silny trend wzrostowy. Jednak można dopatrzyć się tutaj formacji głowy i ramion, która mówi, że przebicie tak zwanego neckline'a powoduje spadek ceny, akurat w tym wypadku, kiedy Head and Shoulders wygląda w ten sposób. To się idealnie pokryło właśnie z naszą linią trendu. No i teraz znajdujemy się w okolicach strefy siedem zero pięćdziesiąt, siedem sto. Jak widzicie, to jest silna strefa, na którą wcześniej wykres reagował dość mocno, więc teraz nie potrafimy jej przebić. Długo się w niej znajdowaliśmy, nastąpiła reakcja, jednak nastąpiło podbicie pod tą strefę, zrespektowanie jej. I to, co ja widzę I moment, w którym ja chciałbym tutaj szukać pozycji długiej, to właśnie Golden Pocket, czyli okolice sześć kropka siedem osiem pięć. Uważam, że ten poziom zostanie cały czas respektowany i dopiero zejście i zebranie płynności z okolic sześć przecinek siedem osiemdziesiąt pięć spowoduje impuls do wzrostu i przebicia tej aktualnej naszej strefy wsparcia w okolicach siedem sto. Jednak prócz analizy technicznej warto jeszcze wiedzieć coś więcej na temat te-, danego projektu i to właśnie dostarcza nam kanał Świat Krypto Insights, na którym możemy wyczytać, że szykuje nam się spory event w październiku, kilkudziesięciu speakerów oraz Świat Krypto mówi tutaj o możliwości longa przed rozpoczęciem tego wy-, wydarzenia. Event rozpoczyna się drugiego października. Więc powiedzmy sobie coś na ten temat więcej. Wróćmy do naszego wykresu, na którym zaznaczyłem drugiego października. Oczywiście to, co tam przeczytaliście, nie jest żadną poradą inwestycyjną. Zobaczcie, że zwykle bywa tak, że w momencie dużego wydarzenia cena na dwa dni przed tym wydarzeniem bardzo często lubi spadać. Co to oznacza? Że do końca miesiąca jesteśmy w stanie szukać pozycji długich w cudzysłowie bezpiecznie na tej kryptowalucie, ponieważ na dwa dni przed wydarzeniem może się zdarzyć tak, że traderzy będą chcieli tą cenę zbić do niższych poziomów, a żeby w momencie wydarzenia, kiedy pojawią się jakieś ważne informacje na temat danego projektu, czy na, tem- na temat może całego ekosystemu, cena po prostu ruszyła ku górze. Innymi słowy, chcą zająć jak najlepszą pozycję do tego, żeby skupować tą kryptowalutę. I to się nazywa efektem sprzedawaj plotki, kupuj fakty, ponieważ na dwa dni przed wydarzeniem może pojawić się bardzo dużo różnych informacji, chociażby na Twitterze, jeśli chodzi o to wydarzenie. Wtedy pojawi się mały chaos na rynku i wtedy będzie można łatwo tą cenę sprowadzić na niższe poziomy z takim właśnie nastawieniem, że czekamy na fakty i na informacje, które właśnie będą miały miejsce na tym wydarzeniu, żeby to było bardzo dobre miejsce do tego, żeby tego coina zacząć skupować. Więc to, co teraz mogę Ci powiedzieć, to fakt, żeby obserwować to, co się dzieje aktualnie na wykresie, wziąć pod uwagę ten krótkoterminowy akurat mój tutaj scenariusz na rozgrywkę na Atoma i pilnować momentu na dwa dni przed Atomem, bo być może ten dzień wydarzenia będzie bardzo dobrym dniem do zajęcia znowu pozycji długiej, a żeby kupować fakty, a nie poddać się temu FOMO, które będzie na sprzedawaniu plotek. To jest taki kolejny insight z przykładu, o którym mówiliśmy wcześniej, kiedy omawialiśmy coina Y G G. Jak widzicie, omawialiśmy go tutaj dziewiętnastego sierpnia i mówiliśmy, że cena będzie mogła spadać do momentu unlocka i zauważcie, co się wydarzyło. Cena została bardzo mocno wywindowana do góry, jednak stworzył się niższy dołek i tutaj część naszej społeczności podjęła pozycje krótkie, które można zobaczyć właśnie na naszych czatach. Mało tego, cena zaliczyła T P jeden, T P dwa oraz T P trzy i zauważcie, że cena teraz do unlocka, od momentu kiedy mieliśmy analizę, cena była zero przecinek dwadzieścia, ona teraz jest w tych okolicach do unlocka dwudziestego siódmego sierpnia, zostało dosłownie jeden dzień i mamy cenę bardzo podobną do momentu, w którym my zaczynaliśmy, ale co oni zrobili? No wykupili ten projekt, wywindowali cenę, potem ta cena znowu spadła, wykupili ją, to jest pewien rodzaj manipulacji i spadali z tą ceną do okolic no właśnie z naszej analizy. I prawdopodobnie właśnie takim podobnym insightem jest to, o czym Ci opowiedziałem o Atomie, więc być może warto będzie z tego skorzystać. Teraz kolejny coin, który był na prośbę naszego użytkownika. Mamy Optymizm. Jak widzimy, jesteśmy w silnym trendzie spadkowym. Od dołu jest respektowana linia wsparcia na poziomie jeden dwadzieścia jeden. Trend spadkowy wciąż się utrzymuje, linia trendu jest respektowana i powstaje na nią bardzo silna reakcja. To, co możemy zobaczyć, to właśnie tutaj z wykresu D jeden, właśnie te poziomy. Przejdźmy sobie na H cztery i zauważmy, co nam może podpowiedzieć wzniesienie Fibonacciego. Jak zrobimy to wzniesienie Fibonacciego, zauważymy, że Golden Pocket jest w okolicach jeden przecinek dwadzieścia dziewięć, jednak wykres zszedł niżej do poziomu zero przecinek siedem osiem sześć na wzniesieniach Fibonacciego, czyli do ceny nawet jeden dwadzieścia cztery. Jednak ten poziom został zrespektowany, czyli wzniesienie Fibonacciego nadal jest aktywne, że tak to nazwę, i zauważcie, że to oczywiście pokrywa się z tym poziomem tutaj silnego popytu, który wystąpił i cena wyskoczyła do góry. Co możemy teraz zrobić? Obserwujmy, jak będzie wyglądała reakcja na Golden Pocket, czy będzie to raczej reakcja prospadkowa i będziemy chcieli kontynuować ten trend spadkowy nawet tutaj już na niższym interwale, tworząc kolejny niższy dołek, czy być może Golden Pocket będzie strefą akumulacji, w której przebijemy go, przetestujemy i wtedy albo podejdziemy pod linię trendu, która ciągle jest respektowana przez wykres, albo z wykresu bardziej długoterminowo zaczniemy szukać pozycji długiej po tym, kiedy linia trendu zostanie przebita, zretestowana i wtedy będziemy szukać take profitów, które są nawet tutaj rozrysowane już na wcześniejszym scenariuszu, ponieważ o tym scenariuszu mówiłem już na naszym Discordzie. I na sam koniec informacja dla osób, które zastanawiają się, czy aktualna cena dwudziestu sześciu tysięcy dolarów jest odpowiednia, żeby kupować bitcoina długoterminowo, ponieważ jak podaje Świat Krypto w swoich insightach na kanale, zauważ, że MicroStrategy dokupiło pięć, ponad pięć tysięcy bitcoinów za łączną sumę stu czterdziestu siedmiu milionów dolarów. I co ważne, ich średnia cena zakupu w tym wypadku to dwadzieścia siedem tysięcy zero pięćdziesiąt trzy, a wszystkie ich bitcoiny to cena zakupu dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. Więc zauważ, że jeśli duże instytucje skupują bitcoina i średnia cena jest nawet powyżej aktualnego poziomu na bitcoinie, to sam sobie odpowiedz na pytanie, Czy cena dwadzieścia sześć tysięcy jest za wysoka, czy to już jest za późno, czy to może jest odpowiedni moment na to, żeby zacząć skupowanie bitcoina. Kolejnym takim newsem, który jest prowzrostowy, pro-bullish, jeśli chodzi o bitcoina, no to to, że giełda Coinbase pomyślnie zarejestrowała się w hiszpańskim banku centralnym, aby oferować usługi związane z krypto w ich kraju. Następna rzecz, wczoraj wyszła informacja, że Binance otwiera się ponownie na, na giełdę w Japonii, w Hiszpanii i w Belgii. Te wszystkie informacje świadczą o tym, że adopcja rynku krypto rośnie. I na sam koniec największa grupa bankowa w Japonii rozpoczyna współpracować z oddziałem Binance w Japonii. Celem współpracy jest wprowadzenie kolejnych stablecoinów. Zauważ, że ogromny rynek japoński będzie dołączał na rynek krypto, więc pytanie, czy to jest dobry moment na skupowanie kryptowalut? Myślę, że jeśli potrafisz łączyć kropki, będziesz w stanie odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. I na dzisiaj to już koniec tego market update'u. Daj mi znać w komentarzu, czy było to dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, to przynajmniej zostaw lajka pod tym filmem oraz nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnego market update'u, który już w niedzielę. Ja dziękuję Tobie za Twój czas razem. Grim Talks, pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia.